Siemanko, gdzie jesteśmy? Co to jest?
Piesek mi spadł.
Piasek?
Mhm.
A gdzie my jesteśmy w ogóle? Wyjdź. Uuu, co to jest? Jakieś podziemne wody? To jest koniec gry i tam spada w nicość?
Mhm. Jak tam spadnę, to spadnę wtedy tam na podłogę i będę tam chodził.
Ej, fajnie. A pokaż, co tu masz ciekawego.
Ja mogę tam chodzić.
To czerwone duże, co to jest?
O tu to jest taki ogromny domek, Taka połówka domka.
Mhm. Ale fajne, nowoczesne. Połówka domu fajna, no nowoczesne, otwarte miejsce.
A tu są książki.
O, lubisz książki. O, to mnie interesuje. Co to za zbiorowisko klocków? Pokaż, idź na górę, jak po schodach.
Takie rzeczy.
What?
Schody zrobiłem.
A odsuń się trochę tak, wiesz, z daleka obraz, żeby było widać bardziej te schody. Fajnie. Co masz jeszcze ciekawego tutaj nabudowane? Aha, idziemy na razie na górę.
Mama jeszcze ma pewki dla świnek.
Oj, chyba jest ciemno dla świnek, ale tu się tak fajnie wszystko świeci teraz.
Dobra, pójdę spać.
<laughs> Nie, no fajnie to wygląda po nocach. Chcesz iść spać?
Mhm.
Dobra. A co się stanie, jak pójdziesz spać? Co się stanie, jak pójdziesz spać?
A, muszę to znieść.
Aha.
Muszę.
<laughs> Co?
Tak.
O, ale szybko.
Muszę. No, tak jest szybko.
Co tam masz jeszcze ciekawego? A gdzie twoje...
Mój ból.
Ej, o jaki fajny, co to za potwór? Pokaż go.
To jest ten, to jest, ja chyba zbudowałam taki potworek, który wychodził z jajka w ogóle.
A pokaż go z daleka trochę, żeby było widać, jak on fajnie wygląda. Ło, a tam obok też jest jakiś fajny.
No, tylko on jest czerwony, to są takie podwójne ściany.
Ten czerwony. Dobra, poczekaj, poczekaj. Powoli go pokaż. Ej, one są naprawdę czadowe.
I tu są takie rzeczy dla wygranej.
Fajnie. Co my tu jeszcze? Co to jest? To zielone. Pójdziemy tam?
To są kaktusy.
Ej, pokaż mi te kaktusy.
One tutaj będą rosną.
O, jakie wysokie.
One rosną.
O nie, ja bym nie chciała wpaść w takie kaktusy, a ty?
No.
Chyba nikt by nie chciał. Ej, a weź tak na górze tych kaktusów wysadź jakieś zwierzątko. <laughs>
Jakie? Nie mam jajka.
Nie masz zwierzątek? Ośmiornicę. <laughs> Dobra.
Nie, może to...
O no, ona spadnie? Ej, one spadną? Dawaj kilka, zobaczymy, czy sobie poradzą. Nie no, <laughs> co ty robisz? Co ty im robisz?
Jak jakaś świnka pójdzie z tych kaktusów, to się grywa.
O, dobra. 5 świnek, która zwycięży.
Która świnka?
Ej, no czemu one nie idą nigdzie? One chyba wyczuwają, że nie mają dokąd <laughs> pójść.
Ej, a jak je polejesz wodą? Wejdaj na górę wodę, proszę.
Właśnie.
No, ale odsuń się, tak wiesz, z góry pokaż ten widok, tak jak przed chwilą.
Mama, popchnę ją.
Co? Ale ja musiała ich polać wodą, czy one spadną od polewania wodą. Możesz tak zrobić? Bo jestem ciekawa. Pokaż. Gdzie jest woda? Jest woda, dobra. Uhu. <laughs> Spłynęły, spłynęły wszystkie. Spływajcie, nara. Dawaj jeszcze te dwa. I tego. Spływajcie, świneczki. <laughs> To było fajne. Tylko teraz nie widać kaktusów.
Fontana!
No, kaktusowa fontanna. Ej, dobre to było. To co teraz robimy ciekawego? U, znowu świneczka.
5 świnek naraz.
Dobra. Ej, one cię atakują.
<laughs> One za mną chodzą.
<laughs> Ojej, serduszko. One nas kochają?
No, one lubią.
O.
Ej, mała świneczka.
<laughs> To było słodkie.
Mogę je karmić.
Dobra. Ojejku, jakie słodkie.
I mam też nasionko dla krowy.
Które to? A, masz też? Dobra, to pokazuj. <laughs> Świneczki nas gonią. Co tu się stało? Co to jest? Oto, oto.
Świneczki tutaj zginęły.
<gasps> Oh no! A, i zbierasz mięso, tak?
No.
Dobra, to przynajmniej będzie obiad.
O, bąbelki.
Chodź, chodź ugotujemy. Ugotujesz mi? Pokażesz, jak się gotuje? Dawaj, jakąś kuchenkę i ugotuj mi świneczki. Ej, niech one patrzą, jak gotujesz ich koleżanki. <laughs> Czy to nie jest trochę straszne?
Weźmy sobie tutaj jakieś jedzonko.
No to mięsko, co teraz zbieraliśmy. Pokaż, jak to się piecze na ogniu.
Tak. Może weźmy sobie tak.
Dobra.
Upieczmy sobie kurczaka.
Dobra, może być też tak. Uuu, co to?
Piec.
To są jakieś piekarniki?
I damy...
Co tu się dzieje?
Tu już nie mogę.
Dobra, gotuj to, co możesz, wystarczy dla nas. Ej, dobra, bo pęknę, gdzie tu tyle jedzenia. <laughs> Gotuj, dawaj, pokaż, jak to działa. No gdzie będzie to? Będzie jakieś ognisko, czy tutaj są piece? O co chodzi? Nic z tego nie kumam. No i co teraz? Robisz to jedzonko? Jak się robi to mięsko?
I... O, wyszło mi.
Dobra. I to już wyszło ugotowane, czy o co chodzi?
No nie wiem, jakoś to w ogóle nie działa.
<laughs> Dobra, chyba musimy skumać dopiero, jak to działa. Co to za tajemnicze miejsce? What? What is going on?
Ten.
Co tu jest? Co?
Jak będzie to świeci się na niebiesko, to... Zobacz.
<laughs>
Pyk.
Nie wiem, o co chodzi.
Pyk.
I pyk, pyk.
Ej, a to są pochodnie z ogniem?
I pyk, pyk, pyk.
Co ty robisz z tymi pyk-pykami? Nie widzę różnicy. Światło jakieś?
Pyk.
To są ognie, tak? Na tym...
Tak.
Ej, fajne.
Takie ognie.
Pochodnia to się chyba nazywa.
A to są takie rzeczy.
Takie rzeczy, jakie <laughs> rzeczy? Czy to jest linia ognia, czy co?
Linia ognia chyba.
Ała, poparzyłam stopy. Polej tą linię ognia wodą, zobaczymy, co się stanie. Chociaż ta woda to wszystko zasłania od razu. No właśnie, zasłoniła i tyle. Rozlałeś wszystko.
<laughs> I zobacz, to nawet już nie zadziałało.
<laughs> No nie. Co tu jest grane? Czemu wszystko podtapiasz?
Ale mama, to by było dość... Mama, ja chciałam tutaj sprawdzić, czy w ogóle da się tutaj utopić.
No chyba będzie ciężko, jak się wypycha. Może sprawdzimy to w kolejnym odcinku, a teraz chyba skończymy na tym. Bye bye!